Siemano widzowie, z tej strony Toshi jeden jeden siedem. Dzisiaj mamy vlog. Yy, nagrywamy z ziomkiem. Przywitaj się. No. Dzisiaj nagrywamy challenge, łatwe challenge na rowerze. Także idziemy pierwszy challenge nagrać właśnie z kolegą. Kolega bierze rower. Taki tutaj bolid. Taki bolid. Dobra, dawaj, jedziemy. Idzie, jedzie se kolega. Tu, o, cyk. Pięknie. Będzie wjeżdżał na górkę, którą zaraz wam przedstawię. O, ta góreczka, tu sobie będzie wjeżdżał. Tu Azor jest na niej. Yy. Dawaj, ja tu będę stał od boku. Lecisz. Patrzcie, jak jedzie. I pyk na rowerku. Zmienia biegi. Oj, oj. I delikatnie challenge'ik zrobiony. Można go uznać. Dobra. Także teraz on daje mi challenge. Widzowie, musiałem dać lekki i szybki poradnik. A, yy, bo kolega nagrywał i się niestety nie udało. Pokaż, czy nagrywasz. Yy, nagrywasz. Bierzemy widzowie bolida. Bolid jest czarny jak smoła, ładny. Mega szybki, fajny, wydajny. A challenge'ik mam taki, że muszę pojechać tam do górki, to kolega bolidem. Jechać po pionie takim trochę. No, to lecimy. Widzowie, jestem zawodowcem, wiem.
A ja o tym nie wiem. Dawaj na boku.
Mam słabe hamulce, nie mogę. Ale dobra, challenge zaliczony. Gaś. Widzowie, znowu kolej kolegi. Ziomek jedzie tam do góry i robi takie kółko, tam pętelkę, co ja miałem wyjechać.
Nie kolegi, ja mam imię.
Pan Jan, że tak to ujmę, jedzie. Tam sobie ciśnie, leci do góry, muszę tu biec. Sorry za turbulencję na telefonie, ale... Dobra, teraz patrzcie, wyprzedzimy dziada. Wyprzedzimy dziada. Tu się powinien zaraz ukazać. Ukazał się. I pan Jan leci. Ej, to tędy miało... No kur... Tam, gdzie mi kazałeś wyjechać, czyli tu.
Tak nie.
Dobra, dawaj. To się wytnie. Tak po cichu wam powiem, że tego nie wytnę.
Dobra, gicior. Teraz się znowu widzimy. Yy, jak ja będę na urywce. Widzowie, teraz moja kolej.
To się nagrywa czy nie?
Podnoszę bolida. Jaki challenge?
Hmm. Ty mi dałeś w tą stronę, to teraz jedziesz do góry i tu w dół.
Tędy w dół?
No tu do góry i tu w dół, w dół drogą.
Ale do góry gdzie? Tutaj?
Tam jest, tam, tam jest taki przejazd, tak.
No.
Jakoś stworzę szyb, szybko. Rower cygi.
Jak przez fosę?
Normalnie.
Nie, aha. Czekaj, wykonam to tak jak ja to zrozumiałem.
No dawaj ty. Tak jak zrozumiałeś. Panie Keme... Karmo... Coś wymawia. A, panie kameramanie. No i zrób przez fosę. To tu! Tu ma zjechać i na tą drogą. No.
To było takie grane.
Gonię cię.
Goń.
I tu miałeś jakoś drogą zjechać. Jezu. I zrób w dół. No to jesteś pierwszy tyle.
Dobra. Widzimy się, jak kolega będzie. Widzowie, ziomek jedzie na bolidzie, bo on będzie teraz... Wpadł na dziwny pomysł na challenge dla siebie. Nie ma. Żeby przejechać tutaj tą trawą. Chcę przejechać. On jest normalny, patrzcie. To jest normalnie jak długość mojej ręki do łokcia. A to <laughs> A moi, moja ręka do łokcia ma dwadzieścia centymetrów. Tak, teraz ja mówię do Azora. Azor. Mówi wam daj lajka i suba. Dawajcie likę i suby po więcej takich dziwnych materiałów, bo... <laughs> Coś pan zrobił?
Nie wiem pan.
Ej, co jest to? Jest. Jaka fura? To moja. No, to co? Teraz ty mi dajesz, nie? Panie.
Tylko się to powtórzył, tak jakby miało to wyjść.
Dobra, dobra. Widzowie, on to powtarza. No. Pamiętajcie, like, subik. Tam, tam jedzie koleżka w tle. Like i sub. Like i sub to... Like i sub to musi być, widzowie, wiecie. Totalnie. Bez lajka i suba nie ma oglądania też jego. <laughs> Co ty, hopie, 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 hopie. Azorek sobie robi jacuzzi. Dawaj. Chłop! <laughs>
Najgorszy dzień, ja to wydaję w koniec.
Ale... Ale będą wyświetlenia. <laughs> Janusz.
Kolega jedzie ostatni raz. Ostatni przejazd. Dawaj szybko. I ma tutaj zrobić wyskok z tej małej góreczki.
Kurde, czekaj, nie miałem rozpędu.
Dawaj. Dawaj jeszcze raz.
Masz bardziej rozpędu.
I su.
To już było lepsze. Dobra, widzowie.
No dużo.
Zakończamy ten filmik. Widzimy się w następnym vlogu. Dawajcie lajki, subiki i do widzenia. Gasisz.